Siema, z tej strony Z4wias. Dzisiejszy odcinek będzie trochę inny niż wszystkie. Dzisiaj ocenimy sobie cały sezon 5 rozdziału drugiego w Fortnite. Ale zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz udostępnijcie film znajomym. Zapraszam do oglądania. Do eventu zostały niecałe 2 tygodnie, dlatego przed live'em z oceny eventu ocenimy sobie cały sezon. Zacznę od minusów. Pierwszym minusem będzie bardzo niewykorzystany potencjał bossów w Fortnite. Tak naprawdę z bossów mamy tylko Mandaloriana oraz Predatora, a w praktyce można byłoby dodać bardzo dużo bossów, które na pewno by urozmaiciły rozgrywkę, a nie tylko, że to są boty jakieś, od których można kupić przedmioty, bo na pewno walka z bossem, którego może wydropić jakiś mityczny przedmiot, jest dużo ciekawsza niż jakiś handel z botem. Jakby było bossów na przykład zamiast tylko dwóch, byłoby ich 5 albo 6, no to byłoby na pewno dużo bardziej na plus niż jest obecnie. Kolejnym minusem, jak dla mnie, jest dla mnie brak takiego mini eventu podczas sezonu. Na przykład jak mieliśmy Fortnite Koszmarów Czar, gdzie można było się zmienić w ducha, albo nawet w święta mamy jakiś śnieg albo cokolwiek, no to w tym sezonie trochę jakiegoś takiego, nie wiem, akcentu zabrakło, bo nie licząc tego trybu z Mandalorianem, na którego temat nagrałem odcinek, to żadnego trybu na solo, który zmieniłby jakąś rozgrywkę specjalnie, no to tym razem nie było. Oraz trzecim, jak dla mnie chyba największym minusem, bo tamta funkcja mi się bardzo kiedyś podobała, to to, że zadania typu zadań tygodniowych zostały całkowicie usunięte, zostały tylko podzielone na jakieś tam legendarne i epickie, co jak dla mnie trochę no jest bez sensu, dlatego bo nie można sobie znaleźć tych takich kilku specyficznych zadań, które chcemy wykonać. Mamy kilkaset zadań oraz co tydzień jakieś legendarne i nie licząc tych legendarnych, większość jest po prostu nudna, nie jest to nic wyjątkowego, można je po prostu robić podczas gry, nie ma jakiegoś wyzwania specjalnego. Nie jest tak jak kiedyś, że było zadanie typu, żeby zlikwidować kogoś na danej miejscówce i wtedy leciało tam pełno osób, co było zabawne, zmieniało trochę rozgrywkę, wprowadzało trochę takie wyzwanie, że chcesz ukończyć je jako pierwszy i tego też mi bardzo zabrakło w tym sezonie. Ale żeby nie było, że są same minusy, no to teraz przejdźmy do plusów. No to pierwszym plusem jest na pewno dodanie sztabek złota jako walutę. Jest to całkiem fajne, że nie tracimy ich po przegranej i możemy je zbierać i oszczędzać, żeby później sobie ułatwić rozgrywkę. Kolejnym plusem są fajne skiny z karnetu. Są naprawdę wyróżniające się, na przykład taka Maeve, która potrafi się zmieniać, kiedy wchodzi do wody. Na przykład Kondor, który ma tą reaktywną emotkę. To też jest całkiem fajne, że podczas gry można tak diametralnie zmienić tego skina. No i większość skinów mi się podoba, co właśnie też jest na plus. Kolejną rzeczą, która mi się bardzo podoba w tym sezonie, były wszystkie te kolaboracje z różnymi filmami, grami i kultowymi postaciami. Na przykład taki Obcy, świetna kolaboracja, przykład Predator oraz Terminator, którego nie zakupiłem, ponieważ nie miałem na tamten moment widelców.
Przede wszystkim taki Mandalorian, który jest z Gwiezdnych Wojen, z takiego serialu. I ostatnim plusem jest taka spora zmiana na mapie, że środek mapy się całkowicie prawie że zmienił. Dodano ten piasek, co też jest całkiem fajne. I ogólnie ocena całego sezonu jest całkiem pozytywna. Dałbym sezonowi 8 na 10. Jeszcze wszystko może się zmienić, jeżeli event będzie bardzo fajny albo będzie bardzo słaby. Jeżeli macie inne zdanie, możecie napisać w komentarzu. Dzięki za oglądanie. Nara.